Cześć, siemano mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was serdecznie w kolejnym szorcie. Właśnie nacięliśmy kolejny wóz, już jest podciągnięty do układania. Zaraz tam idę im pomóc kolejny narżnąć, jak pożniemy na kolejny wóz, to we trzech będziemy układać. Zaraz wam pokażę co i jak. Powiem wam, że naprawdę sporo tego drzewa poszło, narżnęliśmy. Tam nie wiem, zostanie na 4 dni i będzie pożnięte. No, a i tak na początku jeszcze przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, mi pozytywny, udostępniali na social mediach, polecali mnie znajomym. Wpadajcie na mój sklep Kapsel. Tam się trochę bluzy nie pokazują, ale jak przejdziecie do kasy, na, nie wiem, wybierzecie sobie coś, przejdziecie do kasy, to tam przy kasie będzie widać, jak jest zrobiona, zaprojektowana bluza, dany projekt, tak? Więc sklep działa. Mordy i dobra. Banieczka na zdrówko dla was, kurde bela, i idę wam pokazać co i jak to jest zrobione. 6 rządków ułożone, także całkiem nieźle. Tak wnioskuję, że jeszcze 6-7 rządków będzie do ułożenia. Ja mam na to oko, tak, ja mam dobre oko, kurde, więc z 7 rządków jeszcze tak będzie. No nic, idę wam pokazać, obrócę kamerę, pokażę wam co i jak i nic. No i dobra, hejka, idę wam pokazać co i jak. Wujek z Marcinkiem tam żną. Ja zaraz im pomogę. Zaraz im pomogę. No, tu jest już przyszykowane do układania. Na drągach układane, żeby to nie nasiąkło od drzew, od tego. Od, no wiecie, jak będzie padać, to od ziemi. O, jest lepiej, wiecie. Taki wóz do układania. Jeszcze dzisiaj to będzie ułożone. Jak natniemy tamten wóz. Także no. Dobra, mordy, ja uciekam. Mam nadzieję, że short wam się spodoba. Jeśli tak, to wiecie co robić. Wszystko na początku powiedziałem. Banieczka na zdrówko. I kurde, pozdro.